W Kołobrzegu środa, 14 stycznia. Pogoda morska zmienna i wdzięczna. Bałtyk dziś mruczy, wiatr w uszy gwiżdże, a parasol
Lepiej miej go dziś bliżej.
Ranek się budzi pod chmurką derką, deszcz stuka w szyby rytmiczną perkusją lekką. 2, może 3 stopnie na termometrze, lecz wiatr ci powie: odczuwasz gorzej, kolego, uwierz.
W południe deszcz się trochę obrazi, ucieknie w bok, słońce przez chmury się waży. 4 stopnie ciepła jak na styczeń, luksus meteoropatów głowa boli, bo ciśnienie robi fokus.
Przejaśnienie mrugnie, jakby chciało powiedzieć: hej, idź na spacer, ale się nie rozpędzaj, sąsiedzie. Wiatr od Bałtyku fryzurę poprawia, gratisowy peeling twarzy każdemu rozdaje.
Wieczór.
Wieczorem chłodek znów wraca na scenę. Drogi się ślizgają niczym lodowisko w plenerze. Mgła nad morzem snuje swe opowieści, a chodnik mówi:
Uważaj, tu się nie śpieszy.
A więc spacer? Tak, ale z czapką i humorem. Kołobrzeg doktor Doni Dordonem, aktorem. Chcesz wiedzieć, kiedy fale robią największe show? Daj znać. Sprawdzimy Bałtyku plan dnia co do minut, no.
Pomysł i realizacja Martyna i Daniel Szysz. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji. Tylko prawda jest ciekawa.